Do Malo Clinic Warsaw zgłosiłam się ze względu na to, że miałam od dawna problemy z zębami. Udawałam się do różnych stomatologów, ale problemy pozostały i potrzebowałam konkretnej pomocy. W zabiegu minął już rok. W zasadzie nie czułam bólu, nie czułam niczego, co mi robiono, więc pod tym względem było super. Zabieg rzeczywiście trwa jeden dzień, co było dużym zaskoczeniem, bo nie spodziewałam się, że taką operację można przeprowadzić w tak krótkim czasie, ale to prawda, trwa jeden dzień. Na pewno dużo więcej się uśmiecham i chyba jestem bardziej swobodna niż wcześniej. Do normalnego trybu życia mogłam wrócić w zasadzie od razu. Gdy wracam do Malo Clinic Warsaw, czuję, jakbym wracała do domu troszeczkę. Na 10. urodziny życzę Wam kolejnych 10 lat i 20, i 30, i 100 <laughs> i żebyście pomagali ludziom tak, jak mnie pomogliście.